Ci panowie.
Już bardzo proszę o ciszę. Otwieram obrady dwunastej zwyczajnej sesji Rady Gminy Jadów ósmej kadencji. Witam szanownych Państwa radnych, witam pana wójta Dariusza Kokoszkę. Dzisiaj swoją obecnością zaszczycił nas również pan poseł Piotr Uściński, którego serdecznie witamy. Witam panią skarbnik Barbarę Wójcik, pana sekretarza Sławomira Miąskiewicza. Witam szanownych państwa dyrektorów placówek oświatowych z terenu gminy Jadów. Witam również państwa sołtysów z terenu naszej gminy. Witam również mieszkańców, którzy dość licznie przybyli na dzisiejszą sesję, jak również serdecznie witam mieszkańców, którzy oglądają transmisję online. Informuję, że na chwilę obecną w obradach dwunastej zwyczajnej sesji Rady Gminy Jadów bierze udział piętnastu radnych, na stan ogólny piętnastu i w związku z tym uchwały i wnioski, które będą podejmowane na dzisiejszej sesji, będą miały moc prawną. Przystępujemy do realizacji punktu drugiego, przyjęcie porządku obrad i rozpatrzenie wniosków w sprawie jego ewentualnych zmian. Na moje ręce w dniu dzisiejszym wpłynęło pismo od Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Gminy Jadów od pana Rafała Rozpary z prośbą O wniesienie o zmianę brzmienia punktu trzeciego podpunkt G porządku obrad dwunastej zwyczajnej sesji Rady Gminy Jadów z brzmienia w sprawie zajęcia stanowiska przez Radę Gminy Jadów odnośnie budowy linii dwa razy czterysta kilowoltów na terenie gminy Jadów na brzmienie w sprawie stanowiska Rady Gminy Jadów odnośnie lokalizacji planowanej linii elektroenergetycznej czterysta kilowoltów Ostrołęka Stanisławów. Przechodzimy do przegłosowania wniosku o zmianę brzmienia punktu trzy G. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem zmiany brzmienia punktu? Proszę nacisnąć przycisk. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Ze zmianą brzmienia punktu trzy G głosowało piętnastu radnych. Na stan ogólny piętnastu, za przyjęciem zmiany było piętnastu, zero przeciw, zero wstrzymało się. Co tyczy się dalszego porządku obrad, Państwo radni porządek obrad otrzymali drogą mailową. Udostępniony był również na stronie Gminy Jadów, na stronie B I P. I bardzo proszę, przystępujemy do głosowania odnośnie przyjęcia porządku obrad. Kto z Państwa radnych jest za zmianą porządku, za przyjęciem porządku obrad? Bardzo proszę nacisnąć przycisk. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? W głosowaniu dotyczącym przyjęcia porządku obrad uczestniczyło piętnastu radnych. Za przyjęciem porządku obrad głosowało piętnastu, zero wstrzymało się, zero y, przeciwnych. Przystępujemy, przystępujemy do realizacji punktu trzeciego porządku obrad, rozpatrzenie projektów uchwał lub zajęcie stanowiska. Punkt trzeci, litera A, dotyczy rozpatrzenia projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działania wójta gminy Jadów. Projekt uchwały Państwo radni otrzymali. Projekt był omawiany dość szeroko na Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Ja może przeczytam uzasadnienie.
Rada Gminy Jadów uznaje skargę za bezzasadną ze względu na to, iż w regulaminie udzielania zamówień publicznych Gminy Jadów do trzydziestu tysięcy euro określono jako próg obowiązkowy dla zamieszczania ogłoszeń w B I P-ie kwotę dziesięć tysięcy euro. Zamówienia związane z audytem budżetu gminy Jadów oszacowane zostało poniżej tej kwoty, a co za tym idzie, nie było obowiązku zamieszczania ogłoszenia w Biuletynie Informacji Publicznej. Bardzo proszę, przystępujemy do y, rozpatrzenia projektu uchwały. Bardzo proszę. Zmieniane było. Nie, nie, dzisiaj. Nie wiem, pani Magda. To poprawi za chwilę pani Magda. Już? Nie można wyświetlić całości uchwały, pani Magdo? Wniosek był przyjęty na komisji, także było to popraw- poprawiane, bo ja cię osobiście z panią Magdą nie wiem, coś może nie w tym. Przystępujemy do przegłosowania uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działania wójta gminy Jadów. Kto jest za przyjęciem uchwały? Bardzo proszę nacisnąć przycisk. Kto za? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Uchwała dwanaście łamane na osiemdziesiąt cztery łamane na dziewiętnaście z dnia dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie rozpatrzenia skargi na działania wójta gminy Jadów została przyjęta piętnastoma głosami za, zero przeciw, przy zero wstrzymujących się. W głosowaniu brało udział piętnastu radnych. Uchwała ma moc prawną. Kolejnym punktem trzecim litery B porządku obrad jest rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działania wójta gminy Jadów. Projekt uchwały Państwo radni również otrzymali. Został on omówiony i przedyskutowany na posiedzeniu Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos odnośnie tego punktu porządku obrad?
Przystępujemy do przegłosowania uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działania wójta gminy Jadów. Bardzo proszę, kto jest za przyjęciem uchwały, bardzo proszę nacisnąć przycisk. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała numer dwanaście łamane na osiemdziesiąt pięć łamane na dziewiętnaście z dnia dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie rozpatrzenia skargi na działania wójta gminy Jadów została przyjęta piętnastoma głosami za, zero przeciw, przy zero wstrzymujących się. W głosowaniu brało udział piętnastu radnych, w związku z tym podjęta uchwała ma moc y, prawną. Bardzo proszę.
Jako chciałem dodać, bo pani przewodnicząca nie przedstawiła, że ta skarga była również niezasadna. Skarga dotyczyła pisma, była na, jako na bezczynność organu, a takie pismo do nas w ogóle nie wpłynęło. Czyli skarga była niezasadna. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do y, punktu trzeciego, litera C, y, który dotyczy rozpatrzenia projektu uchwały w sprawie uwzględnienia skargi z dnia dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, data wpływu do urzędu dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, wniesionej przez wojewodę mazowieckiego na uchwałę numer dwanaście łamane na sto dwadzieścia trzy łamane na dwa tysiące cztery Rady Gminy Jadów z dnia dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące czwartego roku w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Jadów. Projekt uchwały Państwo radni również otrzymali, omawiany był na Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos odnośnie tego punktu porządku obrad.